Cześć, siemanko, witam was na moim kanale. I dzisiaj taką informację dla was dam. Dlaczego się nie pojawiają filmy na kanale. Czy jakaś seria jeszcze będzie? Na pewno, na pewno będzie jeszcze jakaś seria. Bo ja czekam, aż się uzbiera na kompa. Zbieram na kompa. I wtedy jak się uzbiera na kompa, będą normalnie odcinki z gier, nie? Jakieś gierki sobie ponagrywamy i będą. A teraz nie nagrywam, bo tego kompa nie mam, a z telefonu nie będę nagrywał, bo to jest mało oglądalne. Jeżeli jedynie co bym mógł nagrywać z telefonu, to jest to yy, unboxingi na przykład, albo paczek od widzów. Jakbyście mi wysłali paczki, to bym mógł z tego zrobić unboxing. Albo bym, jakbyście chcieli, to bym mógł zrobić taką serię, że nie wiem, kupuję coś taniego za, nie wiem, do pięciu złotych, do dziesięciu złotych i to otwieram na kanale, na filmie. To też by mogła być jakaś seria, tak? I co jeszcze z telefonu mogę nagrywać? Z telefonu jeszcze mogę nagrywać sobie urbexy. Kamerę sobie kiedyś kupiłem, ale ta kamera jest tak do dupy, że masakra, nie? Manta. To w końcu do dupy ma kamera. Myślałem, że to będzie fajny git, bo jest wodoodporna, to pod wodą to się nagra. No ale do dupy jest ta kamera. Także jak chcecie jakąś serię na, na kanale, to napiszcie w komentarzu, jaka to by miała być seria. Czy byście wysłali paczki do mnie i ja bym je otwierał na kanale, czy jakieś testy czegoś, recenzje czegoś. Czy ja bym, bym coś kupywał i bym to nagrywał i wam pokazał tam, co to jest, jak coś na, się ten robi i takie rzeczy. Mam, mam pistolet A S G, Berettę. To mogę coś wam z tego A S G nagrać. Na strzelankę z tym nie pójdę, bo no z samym pistoletem tak do dupy, nie? <coughs> Także mógłbym wam takie coś nagrać. Słońce świeci, kurwa.
No a to git. Także na dole w komentarzach piszcie, co byście chcieli. I byłby git. A dopóki teraz nie na tym, na tym kanale nie ma odcinków, nie ma filmików, to zapraszam was, na dole będzie link do kanału BitBass. To jest też mój drugi kanał. I na tym kanale nagrywam, znaczy nagrywam, robię składanki. Składanki z piosenek. Tam się bardziej rozwijam niż tutaj na tym kanale. I jeżeli jeszcze nikt nie miał, jeszcze jest nowa jakaś osoba i ktoś wszedł na Keydropa i nie ma kodu wpisanego, a już ma, to może wpisać mój kod. Jak nie używałeś żadnego innego kodu, to z mojego kodu, który będzie w opisie, to jest KALDI dwadzieścia chyba, dostaniesz dwadzieścia dwa dwa złote siedemnaście groszy na start i będziesz musiał skrzynkę otworzyć, tak? Ale jeżeli już kogoś ot-, otwierałeś, znaczy używałeś kodu, to użyj też mojego kodu, to prawdopodobnie dostaniesz pięć procent przy doładowaniu. Czyli ładujesz sobie za stówę, dostaniesz chyba sto dziesięć albo sto pięć złotych jakoś tak. I te linki są też w informacjach na kanale. Czyli ostatni slot, jak jest główna strona, wideo, playlisty, to na samym końcu jest informacja i tam sobie możecie wziąć i wejść w to. Możecie mi donate wysyłać, także spoko. Fajnie by było pierwszego donata dostać. No. Albo mogę wam robić live jeszcze, ale to jak będę miał neta. I to by były live'y z tego, z Call of Duty Mobile. No, jak macie jeszcze jakąś fajną grę na telefon, którą mógłbym nagrać jako live, to mógłbym coś pokminić. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Elo.
Skrzynię na keydrop kropka p l. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe dwa złote na start i dołącz do czterystu tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. KeyDrop kropka p l.